Macie voucher.
Dobra. Wszystko. Dobra. Coś, co najbardziej uwielbiam w tej grze. Ogony trujące.
Oj, spokojnie. Dobrze, że nie grasz Rise'a. To wtedy dopiero to byłoby śmieszne. Rise ma taką, nie wiem, grałeś Dark Soulsy ogólnie jedynkę?
Jedynkę nie, w Elden Ringa tylko grałem.
Okej, 3. No to w Rise'ie jest odpowiednik Scarlet Rota.
Okej.
Dlatego mnie to bardzo śmieszy. Dobra.
Ja będę do Tadzikosa po prostu szła. Bo inaczej się zgubię totalnie. O, już się odgubiłam.
Macie boosta do damage'a i już wam pomagam.
No, witam.
Ona powinna być najbardziej na wodę, z tego co kojarzę, wrażliwa albo na Dragon. Smoczy element. Jedno z dwóch.
Auć!
Dobra, ranię mu głowę, bo tylko to mi zostało.
Skrzydła zawsze możesz. Jako że może jesteś bałganem.
Jeszcze raz jak?
Ze skrzydła możesz.
Dobra.
Ja postaram się jestem ogonem, żeby... No.
A jak ja lubię, jak ryczy, jak ja muszę się przeładować.
Ulubione, ja też na przykład kiedy się nazywa, że uderzam. On duża jest.
No.
O Cici.
Yep.
Nie. Bez flasha.
Jeszcze. Uwaga, będzie flashować.
Nice. Dobrze, Cici.
Sfleszowała.
Jego.
Nice.
Dobrze, Cici. Dziękuję, Cici.
Dobra. O, shit.
Jak potrzebujecie heala, to mówcie, to was się
Radzimy sobie jeszcze.
Ja jestem spokojnie.
Dammit, przestań ryczeć.
Ucieka chyba? Nie, dobra, jednak.
Nie, na szczęście nie. Poradzę sobie z healem, spokojnie.
Teraz ucieka.
Ja teraz tak.
Jeszcze dostała w powietrzu ode mnie troszkę.
Ja muszę teraz dźwięki obniżyć i to mocno, bo
Byczy po uszach.
za głośno było i to bardzo.
Nie ma czegoś takiego jak za głośno, ta muzyczka jest świetna.
Jedno pod skrzydło mu pękło jej. Mu whatever.
Coś mu zepsułem.
No, no. Jak skrzydła zniszczyliście, to może teraz głowę. Już nie będzie tyle latała.
Ojej, odwdzięczyła mi się tym, że podłożyłam jej ten
Ojej.
Dobra, już pomagam, już pomagam.
No, perfekto.
1 terabajt za to kupię?
Wzięła się na mnie.
A, jeden terabajt i dwie stówy powinnaś kupić, no.
Ta dziko mdleje, o
Już rzucałem,
<laughs>
nie!
już rzucałem najgorzej.
Nie mogłem nic zrobić.
To jest bardzo zły potworek.
Totalnie się na mnie uwzięła.
Rapiana, Rapiana, moment. Robi cały czas salto.
Ale ona atakuje wszystko, no nie? No więc powinna tą Ratiadę zaatakować.
Znaczy śmieję się Rapiana, dlatego że ma taki sam atak z tym ogonem, że robi takie salto w powietrzu.
O, Cici wróciła.
O, właśnie o tym ataku mówię.
O nie! O nie! Szybko oczystka, jakaś oczystka albo coś takiego.
Masz. Nie, to jest antidotum, to jest antidotum akurat.
Fuck, nie mam antidotum.
Nieźle pobiegłem.
Nie mam antidotum, będę musiała się ciągle leczyć.
Ile zostało jej?
Tak, 1 terabajt kupić, dobra. O, shit, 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 shit.
Poczekaj, mogę jeszcze raz ją połknąć.
Jesus.
Red Speed.
Dobra, zemdlałam. I tak muszę wziąć antidotum. Bo bez antidotum raczej kiepsko.
Thunderheads.
Ojej.
Ojejciu. To było straszne. Tylko że tutaj nie ma w skrzynce antidotum, bym musiała wyprodukować.
No po prostu wejdź, ale antidotum i lek ziołowy to to samo.
No.
Lek działa to to samo, tak.
Ale ja wzięłam tamten lek ziołowy i nie zadziałało.
Jesteś pewna?
Tak mi się wydaje.
Powinno zadziałać.
Poczekaj.
Lek po prostu to jest to działa tak samo jak antidotum, tylko po prostu ci na odrobinę leczy.
Poczekaj, bo ja w namiocie mogę wziąć moją skrzynkę normalną, no nie?
Dokładnie. Jop.
Nieprzygotowana do lekcji jedyneczka i no przepraszam. Przepraszam najmocniej, okej.
Ona ma już uszkodzone skrzydła, czy nie?
Powinna mieć, ale nie jestem pewny. Nie mam niestety moda pokazującego teraz.
Dobra, mam antidotum. Jedyneczka to Boże.
No ma, dobra, widzę, ma.
Dobra, czekajcie, to od razu zlecę do wypłaty tamten, to co mi wysłałeś.
Dobra.
Niestety mi zabrali całe 7,20.
No to chamy.
Żelazo ci zabrali tyle.
No, niestety jest taka opłata transakcyjna, wiesz?
Wow.
Zawsze procent od kasy, więc...
Polska czy coś.
No, dokładnie. Czekajcie, zaraz spojrzę, ile mi dokładnie wzięli. Bo to jest tylko sam podatek za to, że ktoś mi daje donate'a. W sumie, bo ty mi wypłaciłeś 200, to ja dostanę z tego 191,85.
O, miałem mówić właśnie, że dobrze, że przeładowałem, nie przeładowywałem, bo by mnie zabił.
O, nawet nie zdążyłam do ciebie przybiec. Mówię ci, to jest ciężki mob.
Dobra,
Możemy na to iść jeszcze raz, bo to jest ciężka rzecz.
może gdzieś tutaj będzie?
O, Bambaro.
Bambaro i Tsiaku są koło siebie, więc ja szukam dalej tego. Może tutaj będzie?
To było gdzieś tutaj niżej, nie?
Właśnie coś tak patrzę i zobaczymy zaraz. Nie, to jest Bambaro. Może tutaj na górze.
Dobra.
Bambaro i Cici właśnie idą tutaj w to miejsce, gdzie ja jestem.
Dobra.
Ja spróbuję jeszcze tutaj poszukać na pustynnych. Ale raczej na pustynnych nie powinno go być, nie?
Mhm.
To jest bardziej tego, Ancient Forest, tak.
Dobra, to wracamy.
Loktarogar, dokładnie.
Znalazłem.
For the Horde.
Okej, dobra.
Odwróć się, Gabon. Gobson.
Już właśnie wracam, już właśnie wracam. Gabon, Gibon, Gabon, jak będzie? Gobson.
A jak masz ogólnie na imię, jeżeli nie chcesz ten...
Kuba.
Kuba? Mogę mówić do ciebie Kuba, proszę?
Mhm. Obojętnie.
Bo to mi bardzo ułatwi życie, powiem. Tak, tak bardzo, bardzo, bardzo.
Fucking fuck. No to jest mówca trafiany. A to jest chyba. A nie, no dlaczego? On jest Bird Wyvern czy...
Dobra, wrzucam opończę i spróbuję go zranić gdziekolwiek.
No ja już lewe skrzydło odbiję, ogon już zrobiony, zaraz jeszcze następnego zbiję.
Ogon już jest.
Ja prawe skrzydło.
Dobra, łepek. Dobra, cały.
A jest mniejsza chyba teraz, albo mi się wydaje.
Nie wiem.
To on ma do mnie tym razem.
No krzycz sobie dalej, tak ci nikt nie usłyszy. Nic nie ze ściany.
Jak ja lubię mi... Wolny strzał mi sprokuje 5 razy pod rząd. To jest piękne.
Mam może... Nie, mam tylko Fireball.
No, wskoczyłem w końcu.
Jak tylko i wyłącznie powiedzieć, że patrząc na difficulty, ona jest prawdopodobnie trudniejsza od Savage Deviljho.
O.
Bo jest sześciogwiazdkową masterrankiem, a nie pięcio jak on.
Jak ja uwielbiam, jak mi nie zużyje amunicji.
Najlepsze uczucie jako bałwan też to lubię.
Tak.
Dokładnie.
Dobra, gdzie jest mój dash juice, narkotyki?
Okej.
Oj, nie ten przycisk.
Masz kilka.
Jesus, jakie to jest stresujące, wam powiem.
No już to jest na takim tego, jesteście już na takim levelu, że hunty będą stresujące.
No i dobrze. Nie może być za łatwo.
Nie to, że za łatwo, jest po prostu... Ja się autentycznie stresuję.
No ja spokojnie, jak wymyśliłem jakiś armor fajny dla was, to wtedy na spokojnie wiecie robić te hunty.
Oj, szturchnąłem cię?
Serio.
Coś mu zepsuliśmy.
Tak chyba skrzydło, albo łeb.
Moje poczucie humoru.
Głowa.
No czemu ty krzyczysz, jak ja akurat chcę przeładowywać?
Nie, nie łeb. Może torso?
Oj. Oj! Wziął się. Spokojnie dam radę się uleczyć. O, dziękuję.
Nie ma takiego czegoś jak spokojnie leczenie. Nie no, żartuję. Gdzie lecisz?
Dobra, ucieka.
Wybuchło tam widziałem. Uwielbiam co.
Mi wskazuje, że trzeba iść w tą stronę.
Tutaj można tędy skoczyć. A dobra, poszliśmy innymi tak.
O.
Na spokojnie.
Serio, gościu.
To jest to.
No bo te małe mopki zaczęły do mnie mieć problem.
A, Kastodany.
Oj.
Ja widzę, że panowie obaj zatruci.
Nic nie ma, to tylko Photoshop czy coś.
Okej, dobra. O, Tadzik aż zemdlał.
No to. Z wrażenia.
No tego już nie mogę photoshopować.
Wrażenia. No nie mógł, no niestety. <laughs> Niestety, tego Photoshop nie obejmuje. <laughs> Demet!
Alipka.
Dobra, idź tędy. Dawajcie zagrasy, bić ją. Go, whatever.
<laughs> To!
No nie wiem, patrzę na polskie standardy, praktycznie każde imiona żeńskie kończy się na A, więc Jan Garuga.
To prawda.
Znaczy nie wiem, na ile możemy sobie na tego typu rozmowy pozwolić na Twitchu.
W tych czasach.
Okej, fair point.
Także bym wolała się odnieść po prostu.
O, to mi ogon, dobra, już będzie truciła. Tego miałem trucizna.
Au!
Oj, sorry.
Nie, spokojnie, wszystko git. Przewaliliście jej, nice. Nie! EP! O, I'm not EP. A, but she's EP.
No. No. <laughs> Ty, to tobie też się przesunęła, czy tylko mi?
Not anymore. Nie, o, mi też, widziałem to. Bambaro, kurwa, idź sobie stąd.
Masz też kubkę?
Okej, to już będzie raczej po mnie.
O nie, ogłuszony jestem, ogłuszony jestem. Dobra, wstałem. Banbaro się wkurzył. Biegnie.
A, wziął tego.
Uwaga na truciznę tutaj.
Tak, kłodę.
Demet, znowu mnie otruli.
Patyka.
A, ucieka. Dobra.
Dobra, Garuga uciekła.
Mnie znowu otruli. Gdzie tu był ogon jeszcze?
Żyjemy.
Gdzieś tam na dole powinien być tutaj. Bo przy
O właśnie.
Tutaj jest.
A tu jest, dobra. Zajmij się Banbaro przez chwilę?
Tak, już się robi.
Bambaro chyba sam się sam zajmuje sobą. Dobra, chodź, ja wezmę teraz Bambaro.
Tutaj jest dobry stół.
Dobra, musimy na Garugę iść.
Tutaj, chodź, chodź Bambaro.
Musimy iść na Garugę.
O, zaraz, zaraz.
<laughs> Coś mu na twarzy wybuchło.
Blastął. Wybucho żaba.
Dobra, już.
Dobra, lecimy.
Let's go.
Boże, PTSD teraz mam. Przypomniało mi się, jak biegałem tędy, żeby Rajanga bić.
Ojej.
<laughs>
Najgorzej.
Najgorzej, już co jest najgorsze? Pamiętasz ten taki Velkhana, o. To było ode mnie pierwsze traumatyczne przejście.
Velkhana, nie mów. Velkhana to był mój najmniej ulubiony Elder Dragon ze całej serii.
No, ja też nie za bardzo go lubię.
Okej, czyli Frostfang Barioth, I guess, jeżeli chcecie sety w jakiś sposób fajne. Bo Velkhana ma pewny event, który daje dwa, to jest fajny set, ale Jeżeli ją nie lubicie, to nie będę was zmuszać do walki z nią.
No spokojnie, to nie jest tak, że ja tego nie mogę robić.
Słuchaj, tego też nie lubię, a jakby robimy, tak?
Bardzo. No, chyba się zmęczyła.
Chyba się zawiesił troszkę.
Co on robi?
Powiedziałbym, ale Twitch tego nie lubi.
No już proszę mi więcej nie robić problemów przez Twitcha.
Tak.
Ja już podziękuję. Dostałam pierwsze formalne...
Nie miałem staminy! Nie!
Miałam pierwsze formalne ostrzeżenie jakoś niecały miesiąc temu. Bo właśnie kolega z Amonga powiedział bardzo brzydką rzecz, której Twitch Administration bardzo się nie spodobało.
A Worda?
Dokładnie.
Ja nie wiem, kiedy to oni w ogóle dali, ale...
Co powiedział? A na jaką literę to słowo jest? Bo nie.
N-worda.
A, N-Worda, ja powiedziałem C-Worda, ale C-Word chyba też teraz zbanowany.
A, N-worda.
Hej, Ewika!
O, nogi można mu uszkodzić.
Mhm.
Siemiałko, Ewika!
No, łeb rozwalony.
Trochę mi Barabaro przeszkadza.
Banbaro robi barabara.
Barabaro.
Chyba poszedł sobie? Tak, poszedł sobie.
Tak.
Au! To mnie dziobiesz, dziobaku. Pepe pan dziobak, normalnie.
Ja naprawdę chcę wiedzieć, jak to stworzenie w ogóle ewoluowało, że miało taki pysk.
Tak.
O shit, i na mnie poluje, ja mam tak mało HP.
Ej, tu jestem.
Mówisz?
Ej.
Dobra, thank you.
Tankujesz.
Tak, uwielbiam tą tarczę, nie?
Próbowałeś Sword and Shielda w ogóle? Bo Sword and Shield ma podobnie.
Tak, tylko że musiałbym ogarnąć kombosy. Kiedyś umiałem i fajnie mi się grało. Teraz jak założyłem, to po prostu to takie mam. Ale to się robiło jakoś inaczej. A tutaj coś.
Jeżeli chcesz, to mogę ci wysłać tego tutoriala, ale jest po angielsku.
Co u mnie słychać, Ewika? Wiesz co, jak widać bije potwora, który jest bardzo, bardzo bolesny.
Okej. Ja ogólnie na przykład nie potrafię grać Gunlance'em. To
Gunlance jest pan Lancą, bo jest ciekawsza, ale jest naprawdę faktycznie trudny do tak.
Ogólnie mam się dobrze, dziękuję.
Tak, duży ogień.
No kur...
Taki.
Dobra, jeszcze mamy jeden pęk. Jeszcze mamy jeden pęk.
W tym momencie zabrakło mi staminy, żeby utrzymywać blok.
To jest najgorsze, tak.
<laughs> O ja pitole.
No chodź do mnie, chodź do mnie. No jeszcze trochę w tą stronę, bro.
Dive.
Nie, ale nie tym. Też nie tym! Miałeś tu przyjść. Ale nie teraz!
Patrzę.
<laughs>
W sobie,
To ma przyjść czy nie przyjść?
no to jest pytanie. Dobra, chyba zaraz go bąknę w ścianę.
W końcu zamówiłaś peceta, Ewika? Fajnego jakiegoś? Takiego wypasionego bardziej? Czy wiesz, budżet friendly? Ja sobie produkuję amunicję, nie? A on stwierdza, że mnie walnie.
A ja zastanawiałem się, czy młotem nie zacząć grać.
Młot jest super śmieszny.
No właśnie wiem, że jest śmieszny, tylko czy obawiam się, czy będę potrafił go używać.
Dobra, przylepna 3.
Młot ma dwa tryby, jeden naładowany, drugi nie naładowany i
Mm.
Oj.
każdy ma jakieś troszeczkę inne ataki, więc...
Już cię odbanowuję, bo niestety, ale mój bot stwierdził, że nie możesz wysyłać linków. Już, wiesz co, teraz nie mam za bardzo jak spojrzeć, ale sobie skopiuję to. Okej.
O, Banbaro znalazłem po drodze.
No ja spadłem.
Dostał dźg.
I spojrzę później, dobra? Dobra, czekajcie, ja miałam iść z wami na to polowanie.
O!
Ici, Yangaruga. Dobra, polujemy na Tadzikosa ewidentnie.
Au, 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 au.
Tadzik, nie zemdlej, proszę.
No ja sobie leżę.
Tak długo walczymy już.
Ona zapewne koło umierać.
O, Barabara przyszedł. Barabara przyszedł zrobić.
Ja nie wiem, kto wymyślił T-Rexa, który jest jako tego, jako łoś, ale
Tak.
design jest ciekawy.
Ej, niech one sobie walczą, to jest piękne.
No lepsze by było, gdyby mieli Turf Wara, ale Yian Garuga chyba tylko ma Turf Wara z Rajangiem, z tego co kojarzę.
Au. O nie.
No Tadzik nie.
Tym razem zupełnie inny problem ze staminą.
O Jezu, Cici, uważaj, Gobson.
No ja mam z tego 3 stun resista, więc może mnie flashować ile chce.
Ty bardziej uważaj niż ja.
Właśnie widzę, że Sisi jeszcze na mnie poluje.
Dobra, flash. Nice.
Jestem sflashowana.
A. Pomóc ci?
I think I got it. Dobra, dziękuję.
Była się obok idealnie, okej.
No, true. Także dziękuję za ratunek.
Bardzo.
Ja sobie założę opończy, żeby nie dednąć jak tadzik.
No ja nie mogłem w tamtym momencie nic zrobić. Byłem między Banbaro a tym drugim.
Między młotem a kowadłem tak zwanym.
Dokładnie. Jeśli nie z przodu, to z tyłu damage. O! Jestem tuż obok.
No, wywaliła się. O! Kuleje, możemy ją łapać.
Kuleję. Dobra, to
Jeżeli chcecie, możemy ją łapać.
mam pułapkę.
Nareszcie.
Ona będzie do Ancient Forest chyba, z tego co powiem.
Dobra, to idziemy ją wziąć.
Yep.
Ona w ogóle... Ja już nie wiem.
Co? Że co z nią?
Ja Garuga, to chyba ona, nie?
I mean, to samice i samce jednocześnie, więc taka sama nazwa jest.
Dokładnie.
O, Barabaro tutaj jest, uważajcie.
Ojej. Nie powiem, jakiego widziałem moda, ale
Tak samo jak... Ja też widziałem parę modów z genitaliami do potworów.
dokładnie to samo miałem powiedzieć.
No właśnie.
Ale wtedy przynajmniej wiesz, czy to jest to, czy to.
<chuckles> Tak, dokładnie.
To jest 50-50 nadal.
Seriously? To po co taki mod?
Dokładnie. For fun.
Mówisz?
Okej, chyba zaraz śpi.
Mam trendowe, jak coś.
Niech ona śpi, poczekajcie.
Już śpi, już śpi.
O nie,
A.
Nie śpi.
obudziła się.
Dobra, to ja ją wezmę.
Dobra, stawiam pułapkę.
Po prostu postawcie pułapkę tam.
Leży.
Dobra, mam bombę. Niech ona tylko podejdzie.
Leci.
Ej, słuchaj, co trzy dymy to nie jeden, nie?
No a jak?
Dwa dymy, bo akurat ja nie miałem przy sobie.
<laughs> Ja się zawsze staram mieć.
<laughs> Dobra, wrzucam ją na hashtag trofea.
Ja też miałem na początku, ale
No tak.
potem, oj, będzie na hashtag trofea, będzie parę.
Bo to jest dobre trofeum, to trzeba się pochwalić. Ej, nie zeskinowałam ją.
No bo nie możesz, to jest
A, okej.
Nie możesz.
złapane.
No tak, Boże, dobrze.
XD.
Ja pierdzielę, już się wystraszyłam.
No, dostałem gema. Page Wyvergen.
O, czwóreczka, Dżem. Klejnot strażnika eksperta.
A czwórki to są tak.
Jaki?
Czwórkowy.
Ale plus 2 czy...
Plus 2 raczej. A nie,
A
Nie no,
plus
nie, dobra, dobra.
4.
1, 1.
Nie, dobra, to jest... Bo jakbyś dostała ten plus 2, to byś miała szansę... Natka nie wiem, czy można ją dostać ogólnie. No dobra.
Okej.
Z tego, chyba z Rarity 11 chyba się da.
Chcesz się śmiać i świetnie bawić? Z Miau Yellowcat, pogadać czy zabić? Na Discord wpadaj, serwer wspaniały. Tam kotki rządzą i Amon doskonały. Tam memów moc, tam czatów królowie. Każdy fan miał znajdzie swe słowie. Czy grasz, czy śpiewasz, czy tylko siedzisz? W kociej ekipie szybko się odnajdziesz. Więc nie zwlekaj, klikasz i wchodzisz. W gronie przyjaciół zaraz się rodzisz. Serwer Yellowcat to prawdziwy hit. Dołącz do nas, aby kotem być.